Znajdujemy się w dywizji Mythical Honor i 32 gwiazdki, a dzisiaj zagramy nietypową grę, nietypową postacią na nietypowej dla mnie roli. No i zagramy mecz klasyczny, bo nie mam tej postaci, a jest w darmowej rotacji. Niestety nie mogę nią zagrać na rankedach. Let's go baby, let's go! W chwili obecnej na ekranie wyświetla się build, z którym dzisiaj zagramy, a teraz przejdźmy na ekran wczytywania postaci. W naszej drużynie Belerick, Xavier, Kerry, Zilong oraz Granger, w drużynie przeciwnej Ixia, Hanzo, Nana, Guinevere oraz Yuzong. Tak jest, moje drogie duszyczki, dzisiaj gramy Belerikiem, idziemy pomóc naszemu junglerowi z Red Buffem. Na wstępie dzięki wielkie Katsu za wspieranie kanału. Jeżeli ty, drogi duszku, chcesz pomóc mi uzbierać szybciej pieniążki na nowy sprzęt, kliknij przycisk wesprzyj lub pierwszy link w opisie. A jeżeli nie chcesz wydawać sianka, zostaw łapę w górę i napisz w komentarzu: Soulson, jesteś najlepszym Belerikiem, rozwaliłeś tego Red Buffa. Dzięki wielkie. Kontynuujemy naszą pomoc junglerowi, oczywiście bierzemy potworki, tankujemy. No i tak chciałbym zaznaczyć, że zanim omówimy jeszcze postać, to ten odcinek z dedykacją, pamiętam, droga duszko, drogi duszku, specjalnie dla ciebie, ty wiesz, o kogo chodzi, jeżeli oglądasz ten odcinek, to wiesz, że ten odcinek jest specjalnie dla ciebie. No i długo czekałeś, czekałaś na ten odcinek, ja wiem, ale dzisiaj akurat fajnie się złożyło wszystko. No i aktualnie możemy nim pograć. Jest Belerick w darmowej rotacji. Ja nie mam planu na odcinek dzisiejszy, nie miałem planu, dopóki nie pojawił się Belerick w darmowej rotacji. No i pamiętam twoje komentarze, więc tak wszystko się złożyło w całość i w końcu udało się, że tak powiem, zabrać za to postać. No mocno przeciwnicy idą na górną aleję, widać. Starajmy się ich tutaj delikatnie tauntować, irytować i nie dajmy im za bardzo odejść. Wbijamy się, nie wiem czy niezbyt agresywnie. Nie, oczywiście, że pięknie możemy tankować, jesteśmy mocno obici, ale dalej żyjemy perfekcyjnie. No i czy uda się dalej zabić przeciwników? Wątpię. Wątpię, dlatego wycofajmy się, a ja zacznę powoli omawiać postacie. Zaczniemy z... Nie, poczekaj, bo jest tutaj Ginevra, oczywiście nie chcemy jej dać uciec. Czy on... Ojejku, to jest jeszcze tutaj jest ten. Hanzo. Hanzo, co ty tutaj robisz, mordo? Dobrze, udało się kogoś uratować. Uciekaj, Xavier, mordo. Xavier, dlaczego to zrobiłeś? Zilong, dlaczego tu jesteś? No, tauntujemy ich tutaj, trzymamy ich perfekcyjnie. Czy przeciwnicy... Nie mam many, wycofam się. Dobra, słuchaj, sprawdziłem sobie przed chwilą, co robi pasywka i omówmy teraz postać. Pasywnie, jeżeli Belerick otrzymuje obrażenia, to za każde 50 sztuk otrzymanych obrażeń Belerick tak jakby wysyła ciernie w przeciwnika. Przeciwnicy robią lorda. O kurczę, w sensie tego. To ja tu powinienem być.
Ale piękna wbitka, gdzie są sojusznicy? Pięknie z double kill udało się ich idealnie tutaj złapać, więc za każde 50 otrzymanych obrażeń Belerick wysyła tak jakby ciernie w przeciwnika, w stronę przeciwnika i te ciernie zadają obrażenia. Pierwszą umiejętnością Belerick wysyła takie ciernie przed siebie, które zadają obrażenia i spowalniają przeciwników, prawda? Tak. I spowalniają przeciwników. Uciekaj, Granger, uciekaj, Mordko, uciekaj, jesteś tutaj na ogromnym low. I spowalniają przeciwników i po sekundzie one wybuchają te ciernie, zadając jeszcze większe obrażenia i tauntując przeciwników w naszą stronę, że przeciwnicy nas atakują i biegną w naszą stronę. Po pierwszej umiejętności, drugą umiejętnością Belerick się przyspiesza, no i dodatkowo jeżeli zaatakuje w ciągu tych 2 sekund, które tam ma to przyspieszenie, to zadaje zwiększone obrażenia bazowym atakiem. Kurde, no moglibyśmy ich pozabijać. Moglibyśmy ich pozabijać. Pięknie, Granger. Drugą umiejętnością Belerick się przyspiesza i wzmacnia swój bazowy atak. Bazowy atak zadaje zwiększone obrażenia oraz, co robi? Leczy Belericka i to leczenie jest potężne. Z tego bazowego ataku po drugiej umiejętności ultem Belerick wokół siebie wysyła ciernie, które zadają obrażenia i tauntują ponownie przeciwników, że biegną w naszą stronę i nas atakują. To jest mega fajne. Kombo na Beleriku wygląda mniej więcej w ten sposób, że wbiegamy w przeciwników z drugiej umiejętności, slowujemy ich, używamy pierwszej umiejętności oraz ulta, dzięki czemu przeciwnicy biegną w naszą stronę i atakują nas. W międzyczasie przeciwnicy mogą atakować właśnie przeciwników, w sensie sojusznicy mogą atakować przeciwników i my wysyłamy te ciernie. My wysyłamy ciernie przez to, że przeciwnicy nas atakują. Dodatkowo Cursed Helm, który ciągle zadaje obrażenia wokół nas, i Blade Armor, który odbija jeszcze więcej obrażeń w przeciwników. To jest niesamowite kombo. Belerick jest fajną postacią. Nie dla mnie, ale jest fajną postacią i w dobrych rękach potrafi być naprawdę silną postacią. Teraz jeszcze mamy omówioną postać, mamy już taki wstęp zrobiony, jesteśmy 006, niesamowite. I chciałbym jeszcze powiedzieć tylko, że teraz na ekranie wyświetla się fajna pioseneczka i tak sobie stwierdziłem, że znalazłem tą piosenkę, w sensie słucham jej teraz ostatnio, dosyć, no kurczę, że tak powiem, katuję ją 2-4 na 7 w kółko i uważam, że jest mega zajebista. Słyszałem ją wcześniej, ale teraz jakoś mi tak wpadła w ucho, więc postanowiłem się z wami tym podzielić, bo dlaczego, skoro ja znam coś fajnego, to wy byście mieli tego fajnego nie znać. Uważam, że fajnie się z wami podzielić czymś fajnym, a ta piosenka jest fajna, więc serdecznie zachęcam do przesłuchania. Ej, wbijamy w nią?
No zabijamy ją, nie, nie, nie ma ucieczki, mordo. Udało się zabić perfekcyjnie. 1-0-6. Możemy się wycofać. Przeciwnicy się poddali. Cóż za szybki meczyk, ale nie dziwię się. Belerick jest potężny. A my, drogie duszki, przechodzimy do drugiej rozgrywki. To był mega szybki meczyk. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Let's go, baby. Let's go. MVP. Kto dostał MVP? Belerick dostał MVP. Niesamowite. Jesteśmy na ekranie wczytywania drugiej gry i jestem rozbawiony z tego, co się stało w lobby, ponieważ mamy Belericka, Tigreala, Johnsona, Franco, czterech roamerów i Alice w drużynie, a u przeciwników Bruno, Aurora, Helcurt, Argus oraz Belerick. Let's go, baby, ten zabawny meczek, let's go. Okej, lecimy na mida, mamy Franco <laughs> na gold lane, mamy, o ile się nie mylę, Tigreala na X-Plane i Alice na midlane, nie Alice na midlane, dobrze, to ja polecę na X-Plane'a. Belerick również całkiem nieźle sprawuje się na X-Plane'ie, więc powinno być całkiem nieźle, przynajmniej dla nas, przeciwko Argusowi tym bardziej. No i to jest niesamowicie zabawny meczek, bo mamy mega tanky team, naprawdę, nasz team jest tak tankowaty, że przeciwnicy będą mogli się, że tak powiem. Mamy no 5 tankowatych postaci, bo Alice również jest tankowata, zdaje AP obrażenia, ale jest tankowata. To będzie naprawdę zabawny meczek, mega mi się podoba już sam zamysł. Mega mi się podoba już sam zamysł. Tłuczmy od razu tutaj Argusa, nie dajmy mu tutaj zbyt długo przeżyć. Jest first blood dla drużyny przeciwnej. Tłuczmy. I nie powiedziałem jeszcze, a chciałbym to dopowiedzieć, że Belerick zadaje z pierwszej umiejętności 80% więcej obrażeń potworom oraz z pasywki otrzymuje 30% więcej HP z przedmiotów. Czyli jeżeli zbudujemy sobie 10 000 HP z przedmiotów, no to Belerick otrzyma... Wow, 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 wow! Jeżeli zbudujemy sobie 10 000 HP z przedmiotów, no to Belerick otrzyma aż ile? 13 000 HP. To jest niesamowite. Dobrze, jest tutaj Aurora. To może być dosyć problematyczne. Wow, biegamy, jesteśmy Belerickiem. <laughs> Belerick fajnie może z tej swojej drugiej umiejętności uciekać i atakować przeciwników, w sensie biegać, dostaje sprinta, więc jest to spoko. Poradziliśmy sobie pięknie z gankiem przeciwko trójce przeciwników. No i jest 1 do 2 early, mamy słabe, tego nie ukrywajmy. Tego nie ukrywajmy, nie mamy zbyt silnego early game. Natomiast w late game'ie odskoczył! O nie! A plan był taki zajebiszty, żeby wbić się w niego z ulta i z każdej umiejętności oraz Vengeance. Natomiast teraz możemy się wycofać, ponieważ nie posiadamy many. Zregenerujemy manę, zregenerujemy HP. No i pójdziemy na mida, to jest w sensie na żółwia. To jest niesamowity meczek, mega się jaram tym meczykiem, bo w pierwszym meczu w ogóle najszybsza gra ever. Poddali w piątej minucie.
Co robi Belerick? <laughs> Miałem zbyt dużo przeciwników, niestety one by one padaliśmy. Tam był potencjał na pentę, dosłownie był potencjał na pentę. Gdyby Johnson chwilę poczekał i wbił się razem ze mną, to byłoby znacznie ciekawiej. Franco przyciągnął Belericka, ale Belerick jest tankiem. Udało nam się coś zabić. Jak widziałeś, 1 versus 4 i jeszcze jednego wycięliśmy w pień. To jest niesamowite. No i oczywiście w late game'ie będziemy tutaj znacznie potężniejsi, bo 5 full tanków w late game'ie to może być naprawdę nie do wycięcia, ale w early no przeciwnicy będą mieli tą przewagę delikatną. Oczywiście możemy tłuc tutaj. Zobacz, nic mi nie robi ten Argus. Argus ma ze mną przegwizdane, tym bardziej, że zadaje AD obrażenia. Ja postaram się farmić, bo nie czuję tutaj presji, aby bić się z przeciwnikiem, że tak powiem, więc wolałbym farmić i do tego late'a dotrwać. Wydaje mi się, że możemy tutaj na spokojnie sobie na to pozwolić. Proszę bardzo, zobacz, on obrywa więcej z samego atakowania mnie. A, jeszcze nie powiedziałem. Drugą umiejętność, jeżeli otrzymujemy obrażenia, <laughs> skraca się o jedną sekundę. Nie, jeżeli otrzymujemy obrażenia, ale jeżeli tauntujemy naszą pasywkę, czyli wysyłamy te ciernie za otrzymane obrażenia. Więc to jest niesamowite. I spróbujmy go zabić. No ale się uleczył, się nie zestraj. Się nie zestraj, się uleczył z ulta, dobrze. Wycofajmy się zregenerować HP i manę, po czym udamy się na żółwia, bo przy żółwiu może wywiązywać się walka. Nie poddajemy się oczywiście, niestety nasza drużyna zbyt często troszeczkę umiera. Obawiam się, że zbyt często nasza drużyna umiera, przez co ciężko nam będzie się w late game odbić. Natomiast mam nadzieję, że uda się dotrzymać tempa, uda się utrzymać tutaj, wytrzymać do late'a i przeciwnicy nie skończą nas przed tym, aż <laughs> zdążymy zbudować full buildy. Natomiast na chwilę obecną no jest tutaj dosyć, dosyć ciężko. Chodźcie, zbierzmy się tutaj. Ultuj, Soulson! Ultuj! Nie mogę zultować. Coś się dzieje w ogóle, ty to widzisz? No poumieraliśmy strasznie. Strasznie poumieraliśmy. Nie mogłem, gdybym szybciej zultował, wydaje mi się, że moglibyśmy ich pozabijać. Jestem 2-2, coś się udało zabić, ale nie wszystko. Bardzo ładnie tutaj Tigreal, pięknie tutaj Tigreal.
Ale bije troszkę ten Bruno, co? No Bruno troszkę bije, dlatego będziemy budować teraz co? Blade Armor, który będzie obijał Bruno, kiedy ten nas będzie atakował. No u nas kwestia jest ta taka, aby dotrwać do late game'u. <laughs> Aby dotrwać do late game'u tak naprawdę. Bo jeżeli dotrwamy do late game'u, no to może być po ptokach. Tylko szkoda, że Tigreal idzie pod AD, bo ja rozumiem jeszcze, gdyby szedł Franco pod AD, ale Tigreal no nie powinien iść pod AD. Johnson pod AP jak najbardziej, Alice pod AP jak najbardziej, no ale nie Tigreal pod AD. Dobrze, możemy tutaj tłuc. Zobacz, on mi nic nie robi, on więcej obrywa z mojej pasywki, niż mi zadaje obrażeń. Plus ja się mogę leczyć z drugiej umiejętności. Niesamowity jest Belerick. Zobacz, jak on tłucze. No, fajnie działa. Zabijam go, zabijam go, zabijam go. Bum, nie macie, zobacz, pięknie. Idzie tutaj, kto idzie? Cześć, mordo. Gońmy go, wbijajcie się w niego. Dawać, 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 dawać za nim. Uciekł? Dobra, chodźcie, chodźcie na mida. Let's go, nie mam ulta niestety, ale robimy ich. Brunosa tłuczemy. Dawać, dawać Brunosa, pięknie. Let's go w Aurorę od razu. Dobra, jest tutaj Belerick. Tłuczemy ich, tłuczemy ich, wbijamy się w nich, pięknie. Nie mam many. A, nie mam many. Dobrze, <laughs> może powinienem się wycofać, skoro nie mam many. Ale zobacz, 3, 2, 1, jakoś to wychodzi. Mam już Blade Armor, więc Bruno będzie mi coraz mniej obrażeń bił. No, powoli zaczynamy tutaj odbijać. Powoli zaczynam odbijać. A zaraz Dominance Ice to mi zapewni więcej fizycznych obrażeń i jeszcze... A nie, nie da mi życia, daje manę, spoko. Mana też mi się przyda, okej, to będzie spoko. Za chwilę staje żółw, nie chcemy absolutnie oddać tego żółwia przeciwnikom, więc spuszujmy naszą dolną aleję i zaraz udamy się na żółwia. Niestety, ale nasza drużyna walczy na midzie i to jest problematyczne, bo Bruno ich zabija. Nasza drużyna zbyt często umiera niestety troszkę w early, przez co możemy nie dotrwać do tego late'a. Zobacz, teraz jestem ja sam przeciwko piątce przeciwników, bo Tigreal również nie żyje. No, to jest złe, to jest złe, co się dzieje, bo nasza drużyna nie powinna tak umierać. Nasza drużyna nie powinna absolutnie w ten sposób umierać. Więc brońmy tutaj, nie wbijajmy się na razie. Jeżeli Franco przyciągnie, będzie spoko. Dawać, dawać w nią, dawać! Bijemy ją! Nie macie, gościu! Ej, Aurora ucieka na low. Złapiemy ją? Złapiemy ją. Mamy ją, pięknie.
Teraz spadamy stąd ile sił w nóżkach. Idealnie. 4, 2, 3 to jest do wygrania. <laughs> To jest do wygrania. Jeżeli gram z drużyną, to jakoś ciekawie to wychodzi i dajemy sobie radę. Jeżeli moja drużyna gra sama, no to umiera niestety. Ale to jest niesamowicie ciekawy meczyk. Mega mi się podoba i fajnie, że jest taki trochę troll meczyk. Fajnie, że jest taki trochę troll meczyk, bo dawno czegoś takiego po prostu nie było. Zawsze to wiesz, tryhardy, Leslie i tak dalej. No a teraz musimy defować niestety. Teraz musimy niestety defować. Wiesz, zawsze te tryhardy Leslie w Road to Top Global, a teraz taki spokojny meczyk, gdzie sobie gramy 5 roamerów prawie. Niesamowite. Nie mam Vengeance, nie mam Vengeance niestety, przez co umarłem szybko. Bardzo szybko umarłem, bo nie miałem Vengeance, źle się wbiłem. Tigreal całkiem nieźle. No, Tigreal całkiem nieźle. Tutaj Bruno bardzo dużo obrażeń mi bije pomimo tank buildu, który posiadam. To jest dziwne dosyć. Bardzo ładnie Franco. Alice mogłaby się wbić, no ale spoko. No Bruno mega mocno bije. Aż dziwne, że tyle bije tankom. No ja chciałem wejść. Wypchaj się od tej dolnej alei. No ten Bruno mega mocno tłucze. My jesteśmy w stanie go wyciąć, no ale musimy się zgrupować jakoś. Ja bym chciał z... Wydaje mi się, że gdybym grał z Johnsonem, to byłbym w stanie fajnie tutaj zadziałać. No, ja bym chciał z Johnsonem ultem polecieć, bo jeżeli Johnson się wbije piątkę swoim ultem, ja użyję ulta, to może być niesamowite. Dawaj, dawaj, Johnson. Na górną aleję, w Bruno. Dawaj, Johnson, nie spierdziel tego. Mamy mega okazję. No i spierdzielił. No drużyno, teraz potrzeba pomocy waszej. No ja ten Bruno tam z tyłu tłuczę. I Aurora, no. Kurczę, ciężko. Szkoda, że Johnson tutaj wleciał w blue, a nie w przeciwników, bo to by było wyglądało inaczej. I Tigreal się pięknie wbija. No kurczę, to jest do wygrania. No zobacz, jak to pięknie wygląda. Double kill, idealnie. To jest do wygrania, tylko ten Bruno. Bruno Aurora. Nic nie widzę.
Mamy Brunosa. What the heck? Nie, dlaczego? Bruno żyje, ale oni na low przeżyli. Kurczę, ej, plan był dobry. Plan był dobry, ale chyba wykonanie nie takie. <laughs> Chyba 5 roamerów to nie jest zbyt dobry pomysł. <laughs> Dobrze, raczej przegraliśmy niestety drugą gierkę. A szkoda. Tak, przegraliśmy drugą gierkę, ale fajna była, mi się podobała osobiście. Wielkie dzięki za poświęcony czas, mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał, a ja zapraszam was do kolejnego filmu w piątek. W tym to by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.